Siemaneczko, witam was w pierwszym vlogu. Vlog z oporowego zwożenia balotów. Jedziemy teraz po ostatnie 4 sztuki, które zostały na najdalszym polu. Więc jest to mój właśnie pierwszy vlog. Mam nadzieję, że spodoba się wam ten vlog i znaczy po prostu będę po prostu więcej kręcił tych vlogów. Więc no, założę teraz was na głowę i będziecie mieć kamerę jakby z punktu kierowcy. Dobra, macie już mnie na głowie. Czekajcie, sprawdzę, czy będzie git chyba. Mam nadzieję. I no, zwozimy baloty. Jest strasznie ciepło, wam powiem. Jest tak gorąco, że nie idzie wytrzymać się ciągnik bez klimy, to tam nie ciągnik. Ale w miarę idzie to zwożenie. Ma do zwożenia, nie wiem, z 80 balotów, może nie, więcej trochę. No. Dobra, jesteśmy już na polu. Czekamy za ładowarą. Mam nadzieję, że w miarę szybko to zwieziemy. Nie będzie aż tak gorąco. Jest gorąco strasznie, jestem cały przesada. Która jest godzina? 10, od 8:30 zwozimy. Więc jest oporowo, tak? No. Zwozimy. Wczoraj ogólnie było wszystko balotowane. Macie film z tego, jak owijane było i było wszystko balotowane. Teraz to zwozimy i będziemy przykrywać to. Chyba dokładnie jest 98 chyba balotów, a to jest drugi pokos. Więc jak na drugi pokos to jest no, bardzo fajnie. I to jest właśnie taki plus. No, zwożę Zetor Forterra 11 44 1, a tak 11441 Forterra Zetor. No i zwozimy baloty. Mam nadzieję, że uda się. Znaczy, mam nadzieję, że dobrze słychać, bo nie wiem jak to jeszcze. Pierwszy raz nagrywam vloga ogólnie z głosem. Więc mam nadzieję, że to będzie wszystko chodziło.
No. No idzie, Jacka to jest 53170. Sprawuje się, chyba jest 2 lata już, to się fajnie sprawuje. No, jest dzisiaj za ciepło jest dzisiaj. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu. No, jak widzicie, ładujemy baloty. No, więc mam nadzieję, że będzie wszystko git. Że dobrze się dźwięk nagrywa. Nie wiem. Nic nie wiem, jeszcze pierwszego vloga nagrywa, więc mam nadzieję, że ta kamera też dobrze oddaje dźwięk. Dobra, daję was na głowę i jedzie. Dobra. To się nagrywa. Jest git chyba. Dobra. Jedziemy. Ostatnie pole. No. Jedziemy. O, widzicie, fajną mam nadzieję, że jest... Nie jest nic rozmazane. Jak wygląda ładowarka. I jedziemy, jedziemy. Jest strasznie gorąco, wam powiem. Nie idzie normalnie wytrzymać. Mam okulary na głowie, ale są całe i tak brudne. Żeby się na chwilę koszulką chcę wytrzeć, nie? O, szerszeń. Oby nie wleciał, no i nie wleciał, na szczęście. Tak wyglądają, nie wiem, czy widzicie baloty, bo nie wiem, jak jest ta kamera ustawiona. Trochę ją może o, tak dam, o. Żebyście widzieli też trochę coś przede mną. No. Potem jeszcze mamy do zwożenia z pola, co to jest? I potem tam koło domu są chyba, nie wiem, tam z 40-50 balotów do zwożenia. No i tak zwozimy sobie. No. Mam nadzieję, że się ten wam vlog spodoba. Jak się wam spodoba, to postaram się więcej kręcić vlogów, a nie tylko pod muzykę filmów, bo vlogi też mogę kręcić, jak chcecie.
No bo wiecie, tylko na przykład rzadziej będą te vlogi. No bo ja na przykład ja będę nagrywał, jak będzie, nie wiem, jakieś na przykład następny raz to może jak będą jakieś żniwa, czy nie wiem, czy tam gruberowanie, czy jakieś tam coś. Więc no postaram się do was coś ten nagrać. Staramy się tak to zwieść wszystko do tej 12, ale to nie wiadomo. Chociaż teraz jak jest koło domu, to może uda się to wszystko zwieść. Ale no zobaczymy jeszcze, czy się nam to uda zwieść po prostu. Tak gorąco jest dzisiaj, że naprawdę, już to powtarzam kilka razy, ale jest, nie wiem, chyba jest 30 stopni, czekaj, zobaczę nawet ile jest stopni. No 30. Dokładnie 30 stopni. Czekajcie, ten telefon, no i to okulary weszły. Te okulary to sobie tu powieszę może. O, dobra. W miarę się zwozi. Tu widać bardzo pięknie ta kukurydza, pryskane było, widać. Czekajcie, może trochę wam tu lekko dam, o, o. Bardzo było bardzo fajnie pryskane. Zero chwastów. O. Tak myślę, że jęczmień, jeżeli chodzi o żniwa, to będziemy zaczynać, nie wiem, przyszły tydzień może, a to jeszcze nie wiadomo. Ten przyszły tydzień, tak, bo jest w miarę jest git, jeżeli chodzi o ciepło, a teraz właśnie ma być cały czas po 30 stopni, więc w miarę to się ma ogarniać. Ta temperatura. No. O, teraz będziemy dzwonić na dwa zestawy, tam jedzie chyba 60 albo 30 z dwoma przyczepami. A ja będę zwoził tym Zetorem. Tak tutaj koło chaty, bo tak jak ładowarką jeździliśmy z tymi dwoma przyczepami, to tak trzeba było się na tym polu zatrzymywać i tak przepinać to, ale nie ma czasu na takie rzeczy. I dzisiaj można powiedzieć, że jest oporowo, tak? Nie ma czasu na takie zwożenie, znaczy odpinanie tego. Czekajcie, o, trochę wyłączę ten jeden półbieg, bo takie są dziury na tej, że muszę jeździć na półbiegach, bo Nie dam rady inaczej jeździć, no bo jest, takie są dziury. No chyba tam 30 jedzie, jak tak patrzę. Wy nie będziecie widzieć może, ale ja widzę, że jedzie 30 chyba, albo 60, nie wiem jeszcze. Ale mi się wydaje, że to jest 30, bo 60 jest podczepiona do rotacyjnej, bo jeszcze wczoraj kosiliśmy. Wczoraj zgrabialiśmy i wczoraj jeszcze trzeba było to zbalotować, żeby siano nie było. <clears throat> Bo jak na siano kiszonkę, no to musi być takie trochę, wiecie, bardziej mokre to. Ta trawa, bo jak będzie za suche, to też tam się dobrze nie ukisi i takie, wiecie, będzie słaba wilgotność. No i na razie zwozimy. Widzicie obora. A może nie widzicie, nie wiem. Ale stoi obora. Jest, krowy siadają fajnie. Nie trzeba do nich chodzić, znaczy trzeba przyjść tak na ten taki dół i wieczorny tam zobaczyć. Ale tak to nie trzeba, się można dłużej pospać. No. O, nie, 30, dobrze mówiłem, 30 z turem. Jedziemy sobie. No tu rzepak, wam powiem, rzepak to jeszcze trochę będzie. I będzie można go kosić. Będzie opór, będzie opór. Ale tu jak wystartują ten rzepak i tutaj jest chyba też rzepak, to wam powiem, będzie grubo, będzie grubo. Będzie opór, będzie opór. Trzeba zwolnić na tym. Bo tu wiecie, to są takie gówna. Dobra, to ja się z wami na razie żegnam i widzimy się, jak będziemy dalej zwozić. Widzowie, ja normalnie lecę już na ostatniej baterii na kamerze, więc to jest ostatnie ujęcie, które będzie z kamery, potem będę nagrywał z telefonu. Bo normalnie lecę na oparach z tej baterii. Dobra, mordy, już nagrywam z telefonu. Robimy ostatni jazd, więc już będę kończył. Więc pamiętajcie, aby zostawić suba, z dzwoneczkiem i lajka. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich vlogów, czy po prostu, czy mam ich nie robić. No więc dzięki za oglądanie, nara.